Cześć! Dzisiaj pokażę Ci naszą najnowszą kolekcję, która powstała przy współpracy z Ewą Chodakowską na bazie jej przepisów z BeDiet. Witam Cię na kanale Fanka Thermomixa. Ja nazywam się Agata Lic i dzisiaj pokażę Ci, jak znaleźć kolekcję Ewy Chodakowskiej na Cookidoo, jak ją wgrać do swojego Thermomixa, ułożyć z tego menu tygodniowe i stworzyć listę zakupów. A jeśli Ty już kiedyś korzystałaś bądź korzystałeś z przepisów Ewy, to napisz koniecznie w komentarzu, co o nich sądzisz. Zaczynamy! Najpierw przesuwam ekran w prawą stronę, aby przejść do platformy Cookidoo na Thermomixie. Następnie sobie zjeżdżam w dół i tutaj właśnie mamy już najnowsze przepisy. Po kliknięciu Zobacz więcej otworzą się wszystkie przepisy dostępne na Cookidoo, dlatego my przełączymy się na kolekcję, aby od razu mieć dostępną kolekcję Ewy Chodakowskiej, czyli z przepisów kolekcję i wybieram Dieta BeDiet na Thermomix. A tutaj ponad, nawet nie ponad, dokładnie pięćdziesiąt przepisów na śniadania, drugie śniadania, obiady, kolacje oraz przekąski. I aby wgrać tą kolekcję w swój Thermomix, robimy to z poziomu albo aplikacji na swoim telefonie, bądź też z poziomu tableta, komputera, laptopa. Jesteśmy już na stronie głównej Cookidoo i teraz przy najnowszych przepisach po prawej stronie klikamy zielony napis Zobacz więcej. Dzięki temu przekierował nas do wszystkich przepisów, ale teraz z przepisów przełączam się na kolekcję i wybieram kolekcję Dieta BeDiet na Thermomix. I aby wgrać tę kolekcję do Thermomixa, wystarczy, że kliknę po prawej stronie zielony guzik Zapisz. A jak stworzyć sobie menu tygodniowe? Przy każdym przepisie znajdują się trzy kropeczki i z tego poziomu mogę te przepisy dodać na dowolny dzień tygodnia. Powiedzmy, że jutro na śniadanie chcę przygotować bananowo-truskawkową owsiankę z migdałami, więc dodaję ją do mojego tygodnia, wybieram datę i klikam Zapisz. Śniadanie już mam, więc może przejdźmy do drugiego śniadania. Niech to będą kanapki z pastą z grochu, ogórkiem i sałatą. W ten sposób można zapisać każdy dzień w swoim kalendarzu. A teraz przejdziemy do listy zakupów. Na samej górze mam zakładkę Mój tydzień. I tutaj właśnie widzę, co mam jutro w planach. I z tego poziomu mogę dodać sobie przepisy do listy zakupów, ale zanim to zrobię, najpierw usunę starą listę, czyli klikam sobie przy liście zakupów Wyczyść wszystko.
I teraz zaczynam dodawanie przepisów na jutro. Klikam trzy kropeczki i następnie dodaję do listy zakupów. Analogicznie z każdym przepisem tak samo. Gdy mam już to gotowe, to wtedy przy liście zakupów wybieram zielony guzik Pokaż składniki i sprawdzam, które składniki mam w domu. Ponieważ zanim pojadę do sklepu, to już częściowo mogę tą listę sobie zedytować. Ponieważ mam fileta z kurczaka, to mogę go usunąć z listy zakupów. Mam cytrynę, więc przygotuję bez problemu e, sok. Również jest woda, jest olej, oliwa i nawet nie muszę ruszać się kursorem, bo kolejny składnik, który posiadam, e, sam podnosi się pod moją rączkę. Gdybym potrzebowała jeszcze coś dodatkowego dokupić, to tutaj mam specjalne pole. Powiedzmy, że skończyła mi się kawa, więc wpisuję i plusikiem dodaję dany produkt. Na dole znajdują się posiadane produkty. Jeżeli czasem niechcący coś się nam usunie, to tutaj możemy to przywrócić. Powiedzmy, że jednak nie mam jajek, więc klikając w ten zielony znaczek przywracam jajka na listę zakupów. I teraz najlepsze, jadę do sklepu i otwieram tę listę zakupów w swojej aplikacji. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy teraz w sklepie. Włączam aplikację Cookidoo na swoim telefonie i następnie w prawym dolnym rogu przechodzę do koszyka, czyli do listy zakupów. I jeżeli włożę do koszyka sklepowego jajko, czy też jajka, usuwam z listy zakupów. Tak samo, jeżeli włożę chleb pełnoziarnisty, usuwam z listy zakupów. Dodam do koszyka czarne oliwki również i tak dalej, i tak dalej. I jeżeli kupię, kupię, jeżeli wszystkie składniki dodam do koszyka, to one mi znikną z tej głównej listy i trafią do posiadanych produktów. I to jest dla mnie informacja, że mogę już iść do kasy i zapłacić, bo wszystkie składniki mam gotowe. Pamiętajcie, że każdy przepis na platformie Cookidoo ma oznaczony poziom trudności, czas przygotowania, czas całkowity. Natomiast cała kolekcja BeDiet od Ewy Chodakowskiej ma również możliwość zmiany liczby porcji. I domyślnie w każdym przepisie jest ustawiona jedna porcja, ale można ją zmienić na dwie bądź na cztery. I ja wszystkie na pewno będę robić dla czterech osób, czyli dla całej rodziny. Wtedy automatycznie program przelicza składniki oraz czas przygotowania. Natomiast pod składnikami w każdym przepisie znajdziecie wartości odżywcze, czyli można sprawdzić, ile przepis ma kalorii, białka, węglowodanów, tłuszczu, błonnika i sodu.
Co sądzę o tej najnowszej kolekcji? Uważam, że jest naprawdę świetna. Przepisów jest całkiem sporo, dzięki temu można ułożyć sobie menu na co najmniej dwa tygodnie. Doceniam to, że jest możliwość zmiany liczby porcji. Dzięki temu mogą skorzystać z tej kolekcji zarówno single, pary, jak i całe rodziny. Natomiast dostrzegam też małe minusy ze względu na to, że staram się ograniczać gluten oraz nabiał, to widzę, że w niektórych przepisach będę musiała ratować się swoimi zastępnikami. Ale ciekawa jestem, co Ty o tym sądzisz? Napisz proszę w komentarzu. Jeżeli film Ci się spodobał, to będę naprawdę bardzo wdzięczna za zostawienie łapki w górę, czy też zasubskrybowanie kanału. Dzięki!